Idealna okazja, jaką jest Dzień Matki, aby sprawić słodki prezent. Czyli o tym, jak przygotować pannę cottę. Czyli tak, do dwustu mililitrów śmietany trzydzieści procent, którą tutaj mam w garnuszku, dolewam dwieście mililitrów mleka trzy i dwie dziesiąte procent. Aby całość nieco osłodzić, dodaję czterdzieści gramów takiego drobnego, drobnego cukru. I oczywiście jeden z moich ulubionych, najwspanialszych dodatków, jakim jest laska wanilii. Wiem, laska wanilii to jest jedna z najdroższych przypraw, ale naprawdę wierzcie mi, że raz na jakiś czas warto wykorzystać. Upłaszczam laskę wanilii, biorę malutki nożyk, przekrawam wzdłuż na pół, biorę tępą stronę noża, którą przykładam właśnie do otwartej laski. Dociskam i jednocześnie przesuwam, wy-, wy-, wyskrobując nasionka i przekładam do mleka ze śmietaną. Żeby panna cotta była bardziej waniliowa, oczywiście zanurzę tą laskę wanilii. Wszystko pomieszam. I teraz tą waniliową masę mleczno-śmietanową muszę zagotować. Wszystko już się ładnie zagotowało. Tą laskę wanilii już mogę wyjąć. Dodaję teraz napęczniałą żelatynę, którą przekładam już do gorącej mlecznej masy. Teraz mieszam bardzo dobrze, aż ona całkowicie idealnie dobrze się rozpuści. dziesięć gramów żelatyny rozpuściłem w pięćdziesięciu mililitrach wrzątku, dobrze wymieszałem. Rozpuściło się, zastygło do takiego momentu, jako, jakiego widzieliście. Przeniesione do masy. Widzę, że żelatyna się bardzo dobrze rozpuściła w masie mlecznej. Przygotowałem sobie już takie specjalne naczynka, jak widzicie, do panna cotty. Czyli to są takie plastikowe, właśnie takie stożkowate. I one mają taką nasadkę. Nie muszę ich natłuszczać, wobec tego teraz tak przygotowaną masę bezpośrednio już przelewam do tych miseczek. Ale też jak widzicie, jest taki pewien margines tutaj, wobec tego niewiele poniżej niego maksymalnie dolewamy tą masę. No dobrze, kochani, chyba najszybszy deser, jaki do tej pory robiłem w, w historii Kuchni Filipa. Przynajmniej na tę chwilę jest gotowy, ponieważ jeszcze będzie musiał się dobrze schłodzić i przede wszystkim schłodzić w lodówce przez przynajmniej trzy godziny, ponieważ no, musi to być panna cotta, czyli właśnie taka, że tak powiem, górka galaretowata, mleczna, waniliowa. Ten deser podam w taki sposób, że tutaj mam truskaweczki, Część truskawek zmiksuję na taki fajny sos. Rozłożę na talerzyku takie kółeczko właśnie z tego sosu. Na nim położę właśnie gotową panna cottę. Z wierzchu położę truskawki przekrojone na ćwiarteczki, do tego listek mięty i będzie, ach, będzie naprawdę super. Jak to się wystudzi, to jeszcze nałożę takie wieczko. I oczywiście jak wyjąć taki deser z tego? To jest bardzo proste, wystarczy odrobinkę zanurzyć w, w ciepłej wodzie takie naczynko. Później odwrócić do góry nogami, ono bez trudu powinno wyjść. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie, zapraszam do polajkowania fanpage'a na fejsie, mojego Instagrama. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się oczywiście kiedy indziej. Do zobaczenia.